Dobre skoki Polaków w drugim konkursie Pucharu Świata w Willingen. Piotr Żyła był drugi, a Klemens Murańka czwarty. Warunki na skoczni dyktował dziś wiatr.
Z wiatrem trudno wygrać. Właściwie od początku było jasne, że pierwsza konkursowa seria będzie tą decydującą. Cieszy, że chociaż dwóm Polakom sprzyjało szczęście i udało się całą parę wpompować w jedyny skok. Piotr Żyła skoczył 137 metrów, Klemens Murańka 134,5 metra i dało to miejsca drugie i czwarte.
Skok był fajny. Tam ciąga mi brakło trochę na dole, bo tam nie było nic, o tam tak mnie ssało tam na dole.
Do dziesiątki załapał się Dawid Kubacki, pozostali Polacy z pogodą przegrali. Kamil Stoch 27. Bezkonkurencyjny był lider Pucharu Świata Halvor Egner Granerud, który skoczył 149 metrów. Na podium za Żyłą Markus Eisenbichler.
2 godziny i wystarczy. Tak uznali organizatorzy konkursu w Willingen i zakończyli rywalizację po pierwszej serii. Przesądził o tym wiatr, który robił na skoczni co chciał. Na szczęście niektórzy Polacy zdążyli oddać dobre skoki. Drugi był Piotr Żyła, czwarty Klemens Murańka.
Z aurą wygrać trudno i właściwie od początku było jasne, że pierwsza konkursowa seria będzie tą decydującą. Dłużej trwało wpatrywanie się w czujniki wiatru niż oglądanie samej rywalizacji. Cieszy, że chociaż dwóm Polakom sprzyjało szczęście i udało się całą parę wpompować w jeden, jedyny skok. Piotr Żyła lądował na 137 metrze, a Klemens Murańka 2,5 metra bliżej i dało to miejsca odpowiednio drugie i czwarte.
Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu, że no jest to najwyższa pozycja jak dotychczas w mojej karierze, czwarte miejsce.
Do dziesiątki załapał się Dawid Kubacki, ale pozostali Polacy z pogodą przegrali. Kamil Stoch na przykład był 27.
Nie mogę powiedzieć, że to był udany dzień dla mnie, bo i nie skoczyłem dobrze i znowu czegoś zabrakło.
Za progiem na moje czucie się wydawało, że to tu poleci i to fajnie, no ale niestety gdzieś tam za tym 80 metrem wieczna kotwica na plecy i do ziemi.
Wszystkich zdeklasował lider Pucharu Świata, Norweg Halvor Egner Granerud, który skoczył 149 metrów. Na podium za Żyłą znalazł się Niemiec Markus Eisenbichler. Granerud zwyciężył w cyklu Willingen Six, choć skoków oddał tylko 4.
Czas teraz na szybki meldunek naszych wysłanników. Rywalizację w Willingen obserwowali Sebastian Parfianowicz i Paweł Baran.
Ten weekend w Willingen to było przede wszystkim wojowanie z pogodą. W piątek był deszcz, w sobotę trochę słońca, a dzisiaj potworny wiatr, który sprawił, że ta jedyna konkursowa seria trwała 2 godziny bez 5 minut. Czyli pogoda, Granerud, Żyła. To moi bohaterowie weekendu, a twoi?
Tak jest. Dorzućmy jeszcze do tego Klemensa Murańkę, który był dzisiaj bardzo bliski nie tylko pierwszej wygranej, ale również pierwszego podium. Klingenthal 2013 naprawdę bardzo to bardzo nam się przypomniało w trakcie dzisiejszego konkursu.
Tak, wtedy sensacyjna wygrana Krzysztofa Bieguna, a dzisiaj z tych polskich radości było drugie miejsce Piotra Żyły, ale radość Piotra była ogromna. Popatrzcie Państwo sami.
<laughs>
Ty, widzę, że masz jeszcze siły na drugą serię. Możesz
Ja mam jeszcze na dwa skoki, no odwołali obydwa i ja nie wiem, ja idę chyba biegać, bo ja nie wiem, co ja ze sobą zrobię, ja teraz nie wiem, chyba, ojej, ja nie wiem, ja będę biegał.
<laughs> Piotrek, ale ty słowny facet jesteś, bo wczoraj mi obiecywałeś, że solidnie się najesz i że tutaj dzisiaj rekordy skoczni będą. No rekordów nie było, ale jest podium.
No ja mówiłem, no ja już od wczoraj, tak już jadłem tą paprykę od wczoraj, no ale lider mi to podebrał, na obiedzie mi podebrał trochę, no i mi brakło, no ale i tak, no bo skok był fajny i tam ciąga mi brakło trochę na dole, bo tam nie było nic, o tam tak mnie ssało tam na dole, ale oddało mi, o tak mi oddało, tak mi oddało, że od dawno mi tak nie oddało fajnie, no.
Tobie oddało, a Klimkowi zabrało, co?
No, ale on rekord ma, on jest zadowolony, także no, niech się cieszy, bo jak ja bym miał ciąga, ojej, ojej, jak ja bym leciał, ja bym jeszcze leciał, ja bym w ogóle nie spadł.
W przypadku Halvora Egnera Graneruda to zaraz jak w boksie będziemy mówili and still, wciąż, wciąż zwycięzca. Halvor Egner Granerud rok temu 8 punktów w Pucharze Świata, w tym roku już 8 zwycięstw. Ktoś go zatrzyma?
Trudno powiedzieć, ale wydaje się, że nie. Willingen to takie miejsce, gdzie często lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata kładzie tę jedną dłoń na tej kryształowej kuli. Pamiętamy rok 2008, Thomas Morgenstern. Wtedy tę kryształową kulę sobie nawet w Willingen zapewnił.
Tak, tym razem oczywiście Norweg sobie tej kuli nie zapewnił, ale ma już 318 punktów przewagi nad drugim Markusem Eisenbichlerem. Sporo, bardzo dużo nawet. I pewnie będzie chciał postawić kolejny krok za tydzień w Klingenthal. Do zobaczenia zatem przy okazji kolejnego przystanku z Pucharem Świata.
Do zobaczenia, dziękujemy i zmieniamy dyscyplinę.